Siemano. Dobre zaskoczenie, co? <laughs> No, powiem wam, że byście moją minę zobaczyli, jak do mnie chłopaki z KSW zadzwonili. To dopiero było zaskoczenie. A dzisiaj generalnie wam o tym poopowiadam, także jeżeli jesteście ciekawi, jak to się w ogóle stało i co by było, gdybym wygrał, no to zostawcie mi łapkę w górę, subskrypcję i miłego oglądania. Wszystko wiecie, a tak naprawdę tą część, którą musiałem ukrywać, czyli że wróciłem do programu tylko jeden za zawodnika, który po prostu nie zrobił wagi. No i jakby tutaj wielkiej filozofii nie ma. Jak wiecie, w pierwszym odcinku odpadłem, przegrałem walkę, dałem się trafić, później mój przeciwnik to wykorzystał i po prostu mnie poddał gilotyną. No i odpadając z programu dostałem informację od włodarzy, że w razie gdyby któremuś z chłopaków się coś stało, czyli na przykład jakaś kontuzja, albo by na przykład nie zrobił wagi, wtedy mogę wrócić jeszcze do programu. No i gdzieś tam, wiecie, przez pierwszy tydzień żyłem tą nadzieją. Naprawdę wierzyłem w to, że tak może się stać. Gdzieś tam mnie bolała mocno ta przegrana. No ale po tygodniu ta wiara troszeczkę się osłabiła i gdzieś tam odpuściłem sobie temat, zaprzątanie głowy tym tematem, szczególnie, że to już była końcówka ciąży mojej żony, no i gdzieś tam już mocno zacząłem żyć po prostu synkiem i tym, że się pojawi na świecie. Aż tu nagle któregoś dnia dostałem telefon, że no, na początek pytanie, ile ważę, no a później, że mogę walczyć. No i co tutaj, no krótka piłka. Generalnie nigdy nie odmówiłem walk, nie odmawiam walk, nie mam tego w zwyczaju, więc przyjąłem walkę, przyjąłem wyzwanie, pojechałem, zrobiłem wagę, kilka kilo w 4-5 godzin i walczyłem, ale to jest to, co widzieliście w sumie. W znacznej części to było pokazane, a to, czego nie było pokazane, czyli to, co się działo chwilę przed i chwilę po, to myślę, że naprawdę jest ciekawe, bo generalnie w środę dowiedziałem się o tym, że w czwartek po południu mogę walczyć, no ale w środę tego samego dnia, którego dostałem telefon, parę godzin później musiałem mieć wagę. No i w sumie nie byłoby w tym nic takiego złego i jakby strasznego. Poza tym, że dzień wcześniej z żoną wieczorkiem na kolację pojechaliśmy sobie na takiego soczystego burgera i mówiąc szczerze, naprawdę tym burgerem się tak zapchałem, że masakra. Jak wiecie, no generalnie burgery powodują, że tak nie jest się koniecznie lekkim. No a jeszcze, żeby się dobić wieczorem, to pojechaliśmy do moich rodziców i się najadłem wafelków. <laughs> Tak, hashtag dieta.
Więc ogólnie cały wtorek spędziłem na tym, że no, objadałem się. No, moje życie zresztą po odpadnięciu z programu no, gdzieś tam było dalej prowadzone według tych reguł, które wyznaję, czyli gdzieś tam bez jakichś tam imprez i jakiegoś nie wiadomo jak syfiastego jedzenia, no ale wiadomo, że nie trzymałem diety, treningi bardzo nieregularne. No i właśnie, cały wtorek spędziłem na objadaniu się, a tu w środę rano informacja, że rano o 12 informacja, że gdzieś tam do około 18 muszę mieć zrobioną wagę, jeżeli chcę walczyć. Więc powziąłem wszystkie możliwe sposoby na to, które nie są do końca zdrowe i ich nikomu nie polecam. Skutki robienia takich ilości kilogramów w tak krótkim czasie odczuwałem przez dobry tydzień później. Ale to już tam nie jest to ważne. No i co, zrobiłem tą wagę, pojechałem, spakowałem się w ogóle w ciągu, nie wiem, pół godziny, rzeczy tylko z suszarki pozdejmowałem, także były one jeszcze delikatnie wilgotne, niektóre nawet, w samochód i pojechałem tam do chłopaków, do domu. Zważyłem się, okazało się, no zresztą tam musiałem dobić paręset gramów na saunie, okazało się, że udało się zrobić tą wagę. No i co? I tak wróciłem do programu. Na chwilę, bo jak wiecie, niestety przegrałem na punkty. No starałem się dać z siebie wszystko, natomiast no, byłem gdzieś tam w nieoptymalnej formie, jeżeli tak można nazwać. Jak wiecie, z Ledą już kiedyś walczyłem, wtedy ja wygrałem, teraz na punkty wygrał Leda, więc może kiedyś trzecia waleczka, chociaż też nie oszukuję, że schodzę do niższej kategorii wagowej na pewno już. To jest takie definitywne, że jeżeli wrócę, bo teraz robię sobie jakąś tam przerwę, to wrócę w kategorii 70, a nie 77, bo no to też takie wnioski po tym programie, że to są konie. 77 to już są zawodnicy, którzy są dla mnie za duzi po prostu. Gdzieś tam to było widać szczególnie w drugiej rundzie w tej walce, że po prostu nie mogłem spod gościa wstać fizycznie. Poza tym mam takie wrażenie, że przegrałem przez to, że on był po prostu silniejszy i większy. No ale widocznie w MMA też tak można przegrać, więc no co, takie życie. Teraz zupełnie, zupełnie coś nowego, nowa rola. W sensie urodził mi się synek. Także mam się czym zajmować, kim się zajmować. W ogóle program traktuję jako mega zajebistą przygodę i gdzieś tam niczego nie żałuję, bo żałować to można tylko rzeczy, które się nie spróbowało zrobić. Także również nie żałuję tego, że wróciłem do programu, choćby na te paręnaście godzin No bo to była fajna, śmieszna przygoda, na pewno będę to wspominał bardzo długo i myślę, że nikt czegoś takiego nie przeżył. Ogólnie powiem Wam, że po części się cieszę, że tak się stało. Pewnie się dziwicie, bo wiadomo, że to jest ogromna szansa i rozpoznawalność, otwarta telewizja, kontrakt z KSW. No jasne, ale też trzeba ważyć te priorytety wszystkie, bo gdybym wygrał, to bym nie zdążył na poród syna na pewno, dlatego że zdarzył się on tak szybko i zdarzył się tak naprawdę tuż po odcinku. No, na 100% bym nie zdążył. Poza tym to już był czas, kiedy zaczynał się ten koronawirus cały i wtedy wchodziły już obostrzenia co do odwiedzin w szpitalach, więc to też tak jest, że na patencie troszeczkę udało mi się być przy porodzie, natomiast później przez 4 dni nie widziałem ani żony, ani synka, no bo po prostu był zakaz odwiedzin. No a później to już wiecie. Wiecie, co się dzieje teraz w kraju generalnie. Jest tak, że z domu nie za bardzo powinno się wychodzić, więc jeżeli miałbym teraz być w półfinałach, czy dojść nawet do finału, to nie byłbym z żoną, z synem, a to jest ciężki czas, w którym tak naprawdę powinienem być tutaj, gdzie jestem, więc tak los chciał i się z tym nie kłócę. Zresztą okazji do walk będzie jeszcze co niemiara. Oczywiście bardzo mi szkoda szansy, którą dostałem od KSW, od włodarzy, za co wielkie dzięki im, bo naprawdę jest mi mega miło, że postawili na mnie, biorąc mnie do programu później, chcąc, żebym wrócił. No ale tak bywa, to też kolejny wniosek jest taki, że żeby walczyć na 100%, to musi być luźna głowa. U mnie gdzieś ta głowa była, patrząc z perspektywy czasu, podzielona pomiędzy sport a rodzinę, cały czas gdzieś tam z tyłu głowy jednak była ta myśl o tym, że Ola może w każdym momencie urodzić, więc skupienie było, ale nie na tyle odpowiednie, żeby dać z siebie 100%, także sorki. Przepraszam Was, jeżeli na mnie stawialiście, liczyliście, no to jest mi po prostu przykro i szkoda, ale nic więcej z tym na razie nie zrobię. Jedynie co to, tak jak mówię, za jakiś czas, jak wrócę w kategorii 70 kg, czyli w tej kategorii, w której no największe sukcesy odnosiłem, to że pokażę jeszcze na co mnie stać. <laughs> No. Także tak to wygląda. Ogólnie, tak jak wam mówiłem, sporo rzeczy naokoło tego odcinka się działo. Gdzieś tam poród właśnie syna. To, że przed telefonem objadłem się i tak jak na co dzień ważyłem z 82-3 kilo, to nagle mi prawie 8,6 wskoczyło. No śmiesznie, no ale tak miało być. Tak jak wam mówię, nie kłócę się z tym, nie smucę się, korzystam z czasu, który teraz spędzam w domu z żoną, z synem. I myślę, że Że tak miało być. Życząc Wam miłego dnia, dużo zdrowia. Zapraszam do śledzenia mojego Instagrama, na którym dużo prywatnych materiałów wstawiam. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, będę Wam coś tam wrzucał, teraz mam czas. Mogę się też skupić na rozwijaniu YouTube'a, więc w miarę regularnie postaram się coś tutaj wrzucać. Oczywiście po zakupy suplementów Dr. Natural z kodem KielekMMA, KielekMMA macie 10% taniej, więc jakieś tam witaminki, odżywki białkowe, kreatyny, wszystko macie taniej, to zapraszam. No i co? Dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za trzymane kciuki, za doping, wsparcie, bo naprawdę zajebiście dużo wiadomości dostałem, więc jest mi bardzo, bardzo miło. Także wielka piona, żegnam się z Wami. Dzięki i cześć.